Dzień dobry. Nasz arkusz Baza danych pracowników zawiera informacje o pracownikach, które zostały zaimportowane z bazy danych programu Microsoft Access. Następnie zostały one poszerzone o datę zatrudnienia, brygadę, stanowisko oraz uprawnienia, certyfikaty, szkolenia i zaznaczone tutaj ewentualnie plusikiem. Następnie stworzyliśmy harmonogram pracy naszych pracowników, który zawiera aż cały rok. A powstał on w ten sposób, że najpierw zaznaczyliśmy sobie datę pierwszego stycznia, następnie tutaj tym plusikiem przeciągnęliśmy wszystko, skopiowaliśmy w zasadzie aż do trzydziestego pierwszego grudnia. Aby tutaj w tym miejscu zamiast daty pojawiała się jedynka, czyli data pierwszego stycznia, w narzędziu głównym w formatowaniu liczb yy, zaznaczyliśmy sobie niestandardowe i jako typ zaznaczyliśmy D. No, ponownie musieliśmy wszystko przekopiować znów tym krzyżykiem. Następnie w komórce M dziesięć zaznaczyliśmy sobie, że jej zawartość jest równa komórce M jedenaście i również tutaj w formatowaniu niestandardowym wpisaliśmy sobie trzy literki D i powstały nam nazwy dni tygodnia. Znów krzyżykiem przekopiowaliśmy do samego końca. Następnie wprowadziliśmy nazwy miesięcy, scaliliśmy sobie komórki tak, żeby kończyły się akurat na końcu danego miesiąca, tu już jest luty, jak widać, i zaznaczyliśmy sobie na szaro. Tutaj zaznaczamy sobie wypełnienia. Następnie, abyśmy wiedzieli, które dni są ustawowo wolne od pracy bądź ogólnie weekendami, wprowadziliśmy sobie tutaj taką formułę dni robocze, zaznaczyliśmy pierwszy dzień roku i, i zaznaczyliśmy <laughs> pierwszy dzień roku, przepraszam, później średnik, jeszcze raz ten sam dzień i wpisaliśmy święta. Święta tutaj sami sobie troszkę chcieliśmy ułatwić, wpisaliśmy sobie w tym, w tej kolumnie A wszystkie dni wolne od pracy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. W tym polu wpisaliśmy nazwę święta i powstała nam taka formuła. Już wam pokazuję, w menadżerze nazw zawiera ona nazwę właśnie święta i dzięki temu mieliśmy jakby troszeczkę mniej pracy. Święta i weekendy są zaznaczone na czerwono, jedynką są zaznaczone dni robocze. Po co nam to było potrzebne? Było nam to potrzebne po to, abyśmy w formatowaniu warunkowym mogli sobie stworzyć regułę, dzięki której dni świąteczne są zaznaczone na czerwono, a dni robocze na zielono. Tak to właśnie teraz ładnie wygląda. Następnie wprowadziliśmy sobie tutaj wszystkie zmiany pracowników, jak pracują, to jest pierwsza, druga, trzecia zmiana chorobowe bądź urlop. Nigdzie tu nie widzę, o tutaj jest urlop. Tabela zawiera również legendy, znajduje się ona tutaj.
Ja później te dni świąteczne, o ja to sobie już tutaj może na szybko ukryję, żeby tego już nie było widać, bo nie jest nam to do niczego potrzebne. Oj, usunęłam. Ukryj. Nie to, przepraszam, to z pośpiechu. Tak jest. Wyłączyłam również tutaj w widoku linię siatki, ponieważ wydaje mi się, że arkusz wygląda dużo ładniej i profesjonalniej. Wszystkie szerokości kolumny w narzędziach głównych w formatowaniu zostały zaznaczone cyferką siedem, żeby miały taką samą szerokość. Następnie przeszliśmy do arkusza trzeciego, wielkość produkcji. Taki sam kalendarz, z tym, że zamiast liczby, da, zamiast danych pracowników znajdują się informacje o naszych produktach i działach. Tutaj znajduje się liczba pracowników w tych, w tych wierszach znajdują się informacje na temat, ile osób pracowało w danym dziale danego dnia. Jest to wyliczone za pomocą funkcji licz jeżeli. Tutaj jest założona liczba produktów wyprodukowanych każdego dnia przy maksymalnej liczbie pracowników. To było po prostu napisane tak, takie założenie nasze. Następnie tutaj znajdują się informacje, ilu znajduje się pracowników danego działu, też liczone na zasadzie ile niepustych baza danych. I zostało wyliczone, ile produktu jest w stanie wyprodukować jeden pracownik na dzień. Dzięki temu, wprowadzając tutaj formułę jeżeli, wyszło nam, ile każdy dział dziennie wyprodukował danego produktu.